Tak wielka impreza nie byłaby możliwa bez przychylności tutejszych władz.
Mistrzostwa Okręgu Pomorskiego w sportowym tańcu towarzyskim w Kolbudach. Tak mieszkańcy Trójmiasta spędzali czas w sobotnie popołudnie.
Myślę, że po raz pierwszy w gminie Kolbudy taka impreza na tym poziomie, czy raczej na tym szczeblu się odbywa. Nie będziemy się dzisiaj denerwować, oczywiście w cudzysłowie będziemy bardzo, no żeby wygrali, nie połamali obcasów, żeby wszystko przeszło idealnie. Dla każdego musi być po troszeczku wszystkiego. I hard metal, i szczęśniak, i cudowne arie operetkowe, ale i na fantastycznym poziomie tańce sportowe. I niech tak zawsze w tej gminie będzie.
Hala w kolbudzkim gimnazjum pękała w szwach. Uczestnicy gromadzili się całymi rodzinami.
Zainteresowanie w skali całego województwa dzisiejszym turniejem jest tak ogromne, że myślę, że nawet jakbyśmy mieli widownię wielkości Teatru Muzycznego w Gdyni czy Filharmonii, również zabrakłoby miejsc. Mamy coraz więcej gości oprócz mieszkańców gminy Kolbudy, również z zewnątrz. Widać zresztą po parkingach wokół szkoły, że rzeczywiście przyjechało na tą imprezę kilkaset osób z samej widowni.
Nowy parkiet, nastrojowe oświetlenie i mnóstwo przygotowań.
Parkiety, sale, sprzęt, nagłośnienie, to wszystko naprawdę musi być na najwyższym poziomie. Ale wszystko żeśmy przebrnęli, pracowaliśmy do pierwszej w nocy i jak widać, tu jest kolorowo i pięknie.
Stres, treningi, specjalna dieta i piękne stroje. Co na ten temat powiedzą nam sami zawodnicy?
Jak już się któryś raz występuje, to już się nie ma tremy.
Trema jest na każdym turnieju, niezależnie czy to jest turniej rangi krajowej, czy właśnie mistrzostwo okręgu. Przygotowania, treningi, treningi, treningi. Tylko tyle. Mój strój sama zaprojektowałam. Uważam, że każdy powinien projektować swój styl, żeby dopasować do swojego stylu tańca.
Jak wyglądały wasze pierwsze treningi?
O, ciężko było, potykaliśmy się o własne nogi, nie wiedzieliśmy, która ręka, która noga, w którą stronę ma ruszyć.
Gmina Kolbudy zaskakuje nas coraz ciekawszymi propozycjami na spędzanie wolnego czasu. Sobotni dzień przyniósł dużo wrażeń, emocji, a także wiele przyjemności. Polecamy również zobaczyć Kolbudzka Noc Kabaretowa 2013, a także Recital kabaretowy Artura Andrusa w Kolbudach. Oglądaj nas na Facebooku na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.